Dobry dźwięk. Chyba najcięższa rzecz, o którą trzeba zadbać podczas tworzenia filmu. Mikrofon nie może być zbyt daleko od osoby, którą nagrywamy, bo w niezaadaptowanym akustycznie pomieszczeniu dźwięk będzie odbijał się od ścian, powodując pogłos na nagraniu. Nie może być też za blisko, bo wtedy powstaną kochane przez wszystkich przestery i dźwięku nie będzie się już dało uratować. Mikrofon musi też wiernie oddawać nasz głos, a po nagraniach gotową ścieżkę trzeba jeszcze obrobić. Ale oprócz obróbki na etapie końcowym warto pomyśleć o gadżetach z dzisiejszego odcinka, które mogą poprawić finalne nagranie już na etapie jego powstawania. W opisie znajdziecie linki do wszystkich sprzętów, o których będę mówić, a tymczasem nie przedłużając, zaczynajmy! Na początek pop filtr, czyli znany i używany przez dość duże grono osób gadżet. Zapobiega on powstawaniu niechcianych odgłosów na nagraniu poprzez rozbijanie powietrza lecącego w stronę kapsuły mikrofonu oraz zabezpiecza ją przed nadmiernym pluciem. Kiedy mówimy jakieś słowo zawierające spółgłoski wybuchowe, czyli p, b, t, d i tak dalej, wydmuchujemy bardzo dużą ilość powietrza z bardzo dużą prędkością, która zebrana przez mikrofon powoduje po prostu przester. P, B, T, D, P, B, D, T, P, B, T, D, P, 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 P. Słuchaj, jest takie uderzenie bez popfiltra, dlatego polecam korzystać z popfiltra. Gadżet ten kosztuje prawie tyle co nic w porównaniu do swoich możliwości, bo najprostsze popfiltry takie właśnie w formie gąbki, które nakładamy na mikrofon, możemy kupić już za parę złotych. Swoją drogą według mnie to właśnie te popfiltry z gąbki są lepsze niż takie wielkie z jakiejś siatki czy z metalowego meszu, ponieważ pełnią praktycznie tą samą funkcję, a nie spadają z mikrofonu, są zawsze w jednym miejscu, no i też według mnie lepiej wyglądają. Tak ładny taki grzybek jest, a jak założymy coś takiego, jak to wygląda. Właśnie ten popfiltr kupiłem kiedyś na Allegro za jakieś 50 zł i po jakimś roku używania powiedziałem nigdy więcej, bo spadał, odkręcał się, no i jeszcze obśrupał mi całe ramy mikrofonowe, są takie małe dziurki jakby, porysowane jest po prostu całe ramię od śruby, która była źle zrobiona i metalowa śruba się przewierciła przez plastikową osłonkę, no i właśnie dlatego powstały takie. Warto pamiętać również, by gdy kupujecie te gąbkowe popfiltry, by zwrócić uwagę na to, jakiej średnicy jest dziura, w którą wsadzacie mikrofon, bo może się zdarzyć, że zamówicie nieco za małe i wtedy będzie trzeba je naciągać na mikrofon i kończy się to różnie, na przykład taką dziurą. W ogóle ja za te popfiltry chyba z 15 zł zapłaciłem za 5 sztuk, także nawet jak mi się jedna zepsuła, no to mam jeszcze 4 w komplecie, także polecam. Link macie oczywiście w opisie, jak już mówiłem wcześniej. Numer 2.
Koszyczek akustyczny. Koszyczek akustyczny, czy inaczej shock mount, jest gadżetem, z którego zacząłem korzystać całkiem niedawno. Jego głównym zadaniem jest zapobieganie rejestracji takich dźwięków jak na przykład uderzenie w stół i wiem, jak to brzmi, więc najprościej będzie mi wam to zaprezentować na próbce dźwięku. No dobrze, zmieniliśmy nieco perspektywę, to teraz sobie trochę popukamy w stół. Generalnie dźwięki puknięcia w stół mogą się trochę zbierać przez to, że ten mikrofon jest dosyć czuły, którego ja używam. Ale jak sami zobaczycie porównanie z koszyczkiem versus bez koszyczka, będziecie słyszeli różnicę, a jeśli nie, no to polecam założyć słuchawki, bo wtedy wydaje mi się, że ją na pewno usłyszycie. Gdy nie mamy koszyczka akustycznego, mikrofon przykręcamy do statywu bądź ramienia za pomocą takiej lub bardzo podobnej złączki. Zasada jest taka, że tutaj się przykręca mikrofon, to się nakręca na statyw, tu jest śruba, żeby sobie można było regulować kąt mikrofonu, no i można to zablokować i wtedy nic się nie powinno ruszać. Sprawia to, że gdy uderzymy mocniej w stół, drgania zostaną przeniesione na ramię mikrofonowe, z ramienia na złączkę, a złączka poniesie je dalej do obudowy mikrofonu, czego skutkiem będzie niepożądany dźwięk na nagraniu. Za to, gdy mikrofon mamy zamontowany w koszyczku, lewituje on na takich gumkach, które sprawiają, że drgania nie są przenoszone do obudowy mikrofonu, no i zapobiegają tym samym powstawaniu tych dźwięków uderzenia w stół na przykład. Koszyczek akustyczny jest też całkiem przydatny, kiedy prowadzicie transmisję na żywo, bo wtedy, kiedy przegracie i będziecie wyładowywać swoją złość na stole, wasi widzowie nie będą musieli zdejmować słuchawek. I numer 1, ramię mikrofonowe. Ramię mikrofonowe wbrew dość chyba powszechnej opinii nie jest sprzętem tylko dla muzyków czy twórców internetowych. To bardzo przydatne rozwiązanie dla osób, które chcą mieć większą swobodę ruchów i więcej miejsca na blacie, a i nie zawsze jest ono tak drogie, jakby się mogło wydawać. Na ramieniu mikrofon możemy zamontować pionowo, poziomo czy nawet do góry nogami, zapewniając sobie tym samym większą ergonomię i komfort pracy, bo mamy po prostu więcej miejsca wokół siebie i mikrofon może nam zwisać po prostu z góry i tak będzie rejestrować nasz głos. Umożliwia nam ono również lepszy cable management, bo kabel od mikrofonu nie musi wtedy nam się walać po stole. Najważniejsze jest też, żeby dobrać takie ramię, które zarówno udźwignie nasz mikrofon, jak i ten mikrofon nie będzie dla niego za lekki. W tym pierwszym przypadku ramię będzie mogło opadać, a w najczarniejszym scenariuszu będzie mogła strzelić sprężyna lub złamać się cała konstrukcja, czego wolelibyśmy uniknąć, no bo nikt nie lubi wyciągać sobie sprężyny, która była w ramieniu ze swojego własnego policzka na przykład. Natomiast gdy mikrofon będzie za lekki, ramię będzie się po prostu cały czas podnosiło do góry i będzie co chwilę trzeba poprawiać, więc z dwojga złego już lepiej wybrać sobie mikrofon, który będzie za lekki niż za ciężki, no ale i tak najlepiej to jakoś dobrać, na przykład mój Rode psa1 chyba ma udźwig do 700 do 1 kg czy coś takiego. Moje ramię może obsługiwać mikrofony od 700 do 1100 gram, a mój mikrofon waży gram 455. Generalnie widzicie, nie podnosi się, także jest dobrze. Mogę tu wsadzić jeszcze cięższy mikrofon i tyle. Jeśli nie macie jeszcze żadnego gadżetu z tego odcinka, no to od razu po zakupie pop filtra polecam zainteresować się właśnie ramieniem mikrofonowym, bo już całkiem spoko propozycję możecie znaleźć za 80 czy 100 zł i nie chodzi tutaj, żeby od razu kupować tak jak ja Rode'a psa1 czy jakiegoś Blue Compassa za 400, 500 czy 600 zł, tylko żeby dobrać to z rozsądkiem. Jeśli macie na przykład Novox nc-1 mikrofon za jakieś 200 zł, no to też możecie kupić na przykład Mozos SB01, chyba on się tak nazywał. To jest podróba Rode'a psa1, ale słyszałem, że całkiem ma spoko opinię, także, a to jest ramię, które kosztuje chyba 100, 100, 120 zł, także mówię, warto to dobrać z rozmysłem, żeby nie było tak, że ja sobie kupiłem Novox nc-1 i do tego ramię prawie dwa razy droższe. No i moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Jeśli on wam spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeśli jesteście nowi, no to subskrybujcie kanał. Kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o następnych filmach. Wspierajcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Dla wspieraczy są fajne bonusy i mogą na przykład oglądać filmy jeszcze wcześniej niż zostaną one opublikowane dla wszystkich. Wpadajcie na wszystkie moje socjalki, linki w opisie. Ja się z wami żegnam, do następnych odcinków, do zobaczenia i cześć! Ale tak prostą ręką zrobiłem XD. Ała, uciekaj. A!